Hey guys, z tej strony Piotr na Network Marketing T V. A chciałem wam powiedzieć o ważnej linii, której ja używam do wprowadzania ludzi do biznesu, do zapraszania ich, do podjęcia kolejnego kroku. Bardzo często ludzie mają obiekcje, a ja mówię, właśnie dlatego powinieneś zrobić ten biznes. Jeśli ktoś mówi mi, nie mam pieniędzy, ja mówię mu, że to właśnie dlatego powinieneś zrobić ten biznes. Jeśli ktoś mówi, no ja nie mam czasu, ja mówię, właśnie dlatego powinieneś zrobić ten biznes. Jeśli ktoś mówi, ludzie używają po prostu dużo różnych powodów, ja mówię, słuchaj, właśnie dlatego powinieneś zrobić ten biznes. Właśnie dlatego, właśnie dlatego, właśnie dlatego, właśnie dlatego, właśnie dlatego. Spróbujcie używać to i zastosować to w swoim słownictwie podczas zapraszania, podczas a, rozmawiania z ludźmi o, o wyjeździe na wydarzenia, a, o, o czymkolwiek chcecie, o uczestnictwie w cotygodniowych konferencjach. Właśnie dlatego, właśnie dlatego, właśnie dlatego. Spróbujcie to przetestować. Pozdrawiam Was serdecznie.